Tak dokładnie, siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na naszym polu, gdzie będziemy dzisiaj rozrzucali obornik. Co nie? <laughs> I wsiadamy do Dojczyka, z tyłu rozrzutnik. I co? Poza odcinkiem już rozwiozłem jeden rozrzutnik i patrzcie to. I będę stosował dawkę podwójną, bo tego obornika za mało schodzi. Co nie? I tu poszedł jeden cały rozrzutnik. Ale jednak musi iść więcej trochę tego obornika, ale kurde. No nie będę robić tej drugiej dawki, bo to trochę łoporowo schodzi. Więc będziemy dawali sobie tą zwykłą dawkę oporu. <laughs> Zwykła dawka oporu. I co, napiszcie hashtag oporowo, ja wam przypnę serduszko. I tu robota bardzo szybko pójdzie na tym polu oraz jeszcze na tym polu będę sobie obornik rozrzucać. <clears throat> Trochę gardło mnie boli. Ale cóż, trzeba chodzić do szkoły. I całe jedno pole na jednym odcinku zrobione, Boże. No i po oborniku powinna być orka, ale orki nie będzie, bo mi się nie chce <laughs> robić, bo to ciężko by schodziło, co nie? I tu, oj, <laughs> sorry. I tu sobie za chwilę doładujemy obornik. I polecimy na następne pole. Ale tu tak mało tego obornika wchodzi, krokodylów w ogóle. Ja miałem taką mniejszą kubkę tutaj i to poszły na dwa rozrzutniki tylko. O, to trzeba wydłużyć i sypać. O Boże. No bardzo ładnie spałem. Dziwne, że się łyżka nie zbagowała, znaczy krokodyl. I tu ma być szybka akcja, co nie? Tu chyba 4 albo 5 krokodylów wchodzi na ten rozrzutnik.
No i jeszcze wyrzuciłem cały obornik z naszej sterty. Sterta się jara. I pełny. I tu skończymy to pole i się doładuje. Nie będę tego gasić, bo w sumie po co. Tu sobie teraz tak wyrównamy. O. Obornika mamy sporo, czasu też sporo mamy, więc będzie gitesowo. No i tu jeszcze jeden przejazd i jeszcze kawałek i lecimy na następne pole. No tam na tym polu będzie trzeba do zera niestety wyrzucać obornik, bo nie będę co 5 minut jeździć i się uzupełniać, co nie? I to powinienem na raz chwycić. O. A, jeszcze tamten ten, ale to omijaki sobie później porobimy. No, teraz tak do bani trochę stanąłem. O. Tak idzie fajnie w ogóle ładować. To nie trzeba nic dużo robić, tylko trzeba dusić na przyciski i jechać dalej. O. Cyk. Tu sobie gasimy. Tu sobie dojedziemy tam i sobie złożymy i pojedziemy na następne pole. Dobra. S. Dobra, składamy, jedź. Światełka, łopór i lecimy. No trochę będzie trasy do jeżdżenia, bo trzeba jechać z jednego końca mapy na drugi koniec mapy, a pracownik sobie sieje jęczmień. O Boże, ale ja tu wyskakuję. Dobra, tu trzeba wyprzedzać. O, nie patrzcie na to, że ja tak o wyprzedzam. <clears throat> Och. I trzeba będzie się uczyć z matmy. W sumie ja się nie będę uczyć. O Jezus Maria! Boże! Myślałem, że już wlecę tak o do rzeki i będzie po odcinku, co nie?
A, no i zapomniałem powiedzieć, że wypożyczyłem sobie taki oto fajny rozrzutnik. No, nie wiem, ile on ma metrów w sumie. Gdzie to było? Rozrzutniki obornika. Ten 12 metrów ma. I skończyłem żniwa soi i tej soi dało ponad 91 ton. No to powinniśmy sporo zarobić. Czemu tam są jak? Nie wiem. O. To jest ciężko, bo tu to pole nie jest aż tak równe jak tamto. No ale chociaż widać, że gdzie jest zebran, gdzie jest rozrzucone, a gdzie nie. W ogóle. I to jest fajne. Ja omijaków nie będę robić. Huntaj pantaj i co jeszcze? <clears throat> Dobra. Huntaj Pantaj to jest ten. Mapa do Farminga 25. Co nie? Napiszcie, czy ktoś grał z was w 25, bo ja gram w 22 i w o Boże. I w 19 grałem. No w sumie jeszcze gram teraz aż do dzisiaj. Co nie? I jest fajnie. No akurat tak w realu jakbym zawracał, no to bym miał połamany wałek od przekaźnika. I bym miał tam wyrwany włam do tego, do odciągnika. I by było pięknie delulu, co nie? Ech, omijaków będzie tyle na tym polu, ale najważniejsze, że robota będzie zrobiona, co nie? No i co, na kolejnym odcinku już będą zimowe sprzedaże. Najpierw ten i co? I w kolejnym odcinku chyba już zima i wiosna.
A na wiosnę co? No nowe pole, hodowla chyba będzie, nowy ciągnik. No to wiecie, to sporo będzie pracy na wiośnie, bo nawozy trzeba porobić. No siewy jeszcze niektórych upraw będę robić. To też wiecie. To się ciągnie, ciągnie. No i co jeszcze gdzieniegdzie uprawy na polach trzeba zrobić. No może jeszcze sianokosy w międzyczasie trzeba zrobić. To wiecie, roboty tu jest niemało. Ale jak patrzę, no to tego obornika sporo zostanie. Więc po rzepaku chyba będzie trzeba jeszcze rozwieźć sobie obornik. O. Aha, dobra, w drzewo przywaliłem. Tu sobie jeszcze poprawimy omijaka i będziemy jechali się załadować. O. Okej. I lecimy się załadować. Tam dwa rozrzutniki na pole, na jedno pole poszło. Nie, no dwa rozrzutniki poszło po burakach i dwa rozrzutniki pójdą jeszcze po soi. Więc będzie fajnie. Nagle 600 tysięcy mamy na koncie po zimowych sprzedażach. To by było tyle zakupów. Nowy ciągnik, nowe pole, hodowla nowa i chyba jeszcze bym coś kupił. A ja wiem, co jeszcze muszę kupić. Siewnik do kukurydzy. Bo kukurydzę też trzeba trochę obsiać. No soi jedno pole będzie, bo do hodowli tych knurów będzie potrzebne. No knury to są świnie, okej. W sumie do świnki Pepy będzie potrzebny. No ziemniaczki, ziemniaczków to jeszcze nie będę sadzić. I co jeszcze? Chyba trochę buraka na jednym polu się zasieje, w tamtym sezonie się zasieje. No i tak ucieknie wiosna, no i później znowu to samo przez 100 tysięcy odcinków ponad. Ajajaj, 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 ajajaj. Dobra, tu sobie go zgasimy. Nie wiem, czy nie zrobię cięcia.
Bo nie wiem, jak to będzie. No jak widać, no ładowanie to nie jest za fajna rzecz, ok? No szczególnie jak jest pusty rozrzutnik, to jest najgorzej. Ale na szczęście, że ładowarka sobie jeszcze kilka godzin narobi. To jest trochę na minus, ale na plus jest robota. No i a jeszcze poza odcinkiem siewy muszę skończyć. Pracownik sieje jęczmień. Ale chyba cięcie zrobimy i widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, jestem już naładowany do pełna. I co, ruszamy z kolejnym rozrzutnikiem, chyba już czwartym nawet. Co nie? I będzie ciężko. <clears throat> Nie wiem, czy będzie ciężko, czy będzie w ogóle łoporowo. Ale póki co <laughs> jest oporowo, bo poza nagraniem tą prawie przewróciłem ładowarkę. Co nie? I jakbym teraz tego nie zobaczył, żebym przewalił ładowarkę, no to by było ciężko. Ale co, chyba zrobię cięcie i zobaczymy się chyba tam na polu. O, straż pożarna i. Nie wiem, czy ten samochód zwalnia. Ale cóż, trzeba go wyprzedzać. Więc co, widzimy się na polu. Dobra widzowie, jestem i co? Rozrzucamy sobie. Ale dużo już nie porozrzucam, bo już prawie koniec odcinka. Ale co, ile się zrobi, tyle się zrobi, moi drodzy. Co nie? Wyjdę z kolim. <laughs> Nie no, akurat to nie było zaplanowane na odcinku, ok? Ale dobra, co? Możemy się pomału żegnali. Będziemy się pomału w sumie żegnali i co? Trzymajcie się i narazka, cześć.